Ale chamstwo!
Ale piękny widok.
Jezu, o Boże, nie, Piotrek już idzie.
No i co, gotowy? Idziemy?
Jezu, Piotrek, no właśnie nie gotowy.
A czego w samej koszulce jesteś jeszcze?
No nie wyszło mi to w ogóle, nic mi nie wychodzi dzisiaj.
To co, ty porąbany jesteś, czy co? Do cholery jasnej? <laughs> Rafał, rumuński kucharz znany w całej Bułgarii nas zaprasza do programu kulinarnego na żywo, a ty nie jesteś gotowy, tak? Ty kiedyś mnie wykończysz po prostu.
No bo nic. Bo nic mi nie wychodzi. Nie, nie pij, Piotrek, nie, zostaw.
Masz książkę jakąś?
Mam, no.
Daj książkę, coś zrobimy z książki.
Taką nową mam, taką nową, no tak, nową mam taką, to nie będą wiedzieć nawet, żeby takie coś było.
Zrobimy coś na szybko, masz świeżynkę jakąś, tak? Dobra, daj, ugotujemy coś. Daj, ugotujemy, bo aż mnie drze kichami, jak cię słyszę normalnie.
Dieta keto, Ewelina Podrez-Siama. Znajdę, to zaraz znajdę coś prostego takiego, żeby było, Jezu.
Coś musi znaleźć.
O tu. Tak brzmi, patrz, egzotycznie, jakby po rumuńsku to jest, nie?
Co to jest? Tagliatella la camarditel.
Tak, carbonara, di macarona, cukinii.
No dobrze. Dobrze, brzmi dobrze.
Po polsku to jest?
Dobrze brzmi.
Do tego przepisu będziesz potrzebował właśnie tego, czyli boczek, cukinia, ser jakiś, śmietana chyba to jest, jajka i inny ser.
To ja, Rafał, czytam, a ty rób, dobra?
Dobra.
Cukinię umyj i odkrój końcówki. Następnie obieraczką do warzyw wykrawaj pionowe paski na kształt wstążek przypominających makaron tagliatelle. No to rób te wstążki, Rafał, rób.
Jak to zrobić?
Rób, wstążki cukinii rób.
Dobra, to daj, robimy wstążki cukinii.
Rób szybko, szybko.
Dobra. Jeśli masz blender ręczny z funkcją krajalnicy spiralnej, wówczas zajmie Ci to kilkadziesiąt sekund.
Dobra, będzie.
W innym wypadku możesz użyć ręcznej krajalnicy spiralnej i będzie wtedy troszeczkę dłużej.
Spokojnie, powoli.
Znaczy się.
Spokojnie.
O!
No, no, nie, nie za szybko, Rafał, nie.
Jezu!
Ty, no będzie.
Będzie chyba, no.
Chyba o to chodziło. Szybko rozterepało z nerwów.
Szybko! 15 minut mamy!
Przełóż do miski, posól, wymieszaj i odstaw na chwilę. Dobra, już niech będzie naczynie.
Jest, dobra.
Wszystko, bo tam zmarnuje się. Zostało ci jeszcze, Rafał, tam.
Ale zarąbisty makaron.
No, ale tam zostało. Jeszcze jest. Jeszcze dwa.
Nic się nie zmarnuje w tym domu.
Jest?
No jest.
Posoliłeś?
Nie.
Tak, żeby było zdrowo.
No to dużo.
Im więcej, tym lepiej.
Im więcej, tym lepiej. Sól kłodawska przede wszystkim. A jak nie macie, no to już trudno. Ta himalajska też może być.
Boczek teraz, proszę pana. Pokrój w cienkie plastry.
Boczek? Nie kwiczy? To dobite było?
Już nie. Było, dobijałem. No to krój dalej. No i w zasadzie można powiedzieć, że jak ktoś by chciał jeść, to już jak bardzo głodny, to można by spożywać w tej formie, czyli boczek i cukinia.
Tak, według mnie to już jest gotowe. Ale no wiadomo, na konkurs kulinarny to się jeszcze nie nada. Rozgrzej patelnię, wrzuć boczek i spiecz na chrupiącą sałatkę wieprzową.
Posiekaj czosnek i gdy boczek się już zarumieni, dodaj go na patelnię. O szlak, to teraz już szybko czosnek.
To teraz czosnek?
Siekaj, siekaj, ja tu będę mieszał, ja to przypilnuję tu.
Dobra, to ja będę siekał czosnek. Jezu!
Dobra. Czytaj, Piotrek, co dalej.
Dodaj go na patelnię, podsmażaj niespełna minutę i dodaj szczyptę rozmarynu oraz mascarpone. Dodaj rozmaryn i serek mascarpone.
Mieszamy chwilę to tłuste chamstwo i dodajemy przypraw. Dużo dać tego? Moja baba to tak by sypła o tak.
Starczy. I teraz szybko musisz dolać, ja ci poczekaj, powiem ci kiedy dokładnie. Jeszcze nie, poczekaj chwilę.
No już?
Czekaj. Dobra, teraz. Ale szybciej całe musisz rzucić, no.
Dorzucamy cukinię. Ależ piękne spaghetti nam tutaj wychodzi. Nie, carbonara.
Do szklanki wlej śmietankę, dodaj żółtka i wsyp parmezan.
Ale to jak tak jak napisane jest na przepisie, nie?
Nie, róbmy jak w przepisie, to już nie zmieniamy.
Lepiej, a jak nie wyjdzie, jak nie wleję do szklanki?
Jak było napisane szklanka, to rób szklanka, bo potem będą cyrki jakieś.
No to do cholery nie, potem mi nie wyjdzie i do szklanki.
Będą się cyrki działy, ale to co to jest to obok?
No troszkę mi się wylało.
No to z powrotem.
Wrzucamy żółtka. To jest proste, ja to robiłem niezliczoną ilość razy, jak byłem na diecie węglowej, bo myślałem, że żółtko jest niedobre.
<laughs> Tylko że odwrotnie robiłeś wtedy.
Tylko że odwrotnie robiłem, to mi to idzie dobrze dosyć. Wsypujemy parmezan, mieszamy to wszystko i gdy już cukinia al dente, wrzucamy na patelnię. Dobra, Piotrek, gotowe.
Dobra. Już?
Wlewamy na patelnię. O Jezu.
A, serek jeszcze.
Ja nie mogę, ale fakt, naprawdę fajnie to wygląda. Zarąbiste to jest.
Jak to pachnie.
No, ale będziemy chlać zaraz. Ale chamstwo!
Ale piękny widok.
Gotowe.
Duś około 2 minuty, cały czas mieszając, tak jest napisane.
To cały czas mieszam.
2 minuty? Dusiłeś już?
Dusiłem, no.
Podawaj od razu. Podawaj od razu! Wiesz co jest napisane? Podawaj od razu!
Co?
Podawaj!
Gdzie to mam podawać?
No podawaj!
Tu masz.
Nie wiem, daj mi! Podawaj od razu.
O Jezu.
Uuu.
Ale fajne to jest. Ale chamstwo.
Chamstwo straszne.
Ale chamstwo.
To jest jakieś zboczone normalnie. Jak ty się, Rafał, ubrałeś do jedzenia? To szacunku odrobinę, porządnie się ubierz, tak jak ja. No, od razu lepiej. Wyborne, Rafał.
Zarąbiste to jest, no. Zobacz, co tam jeszcze jest.
Carbonara. Bolognese od razu jest drugie.
Ojej.
Robimy!
Książkę znajdziecie na podketo.pl. Zarąbiste dania.
Ale dobre. Kurde, no.
Dziękuję ciociu, dobranoc wujku. Chamskie, tłuste, a nie jakieś suche wióry. Tylko ketoza.
Tylko. No jak, Rafał, gotowy? Idziemy? O co ty w koszulce samej stoi? Co ty odpierd...
No właśnie nie gotowy. Co ci tak boli, Piotr? Kiszka. Nie mogę znaleźć.
Tutaj zaraz.
Nie znajdę. Co za faili będzie? Widzisz, chłop ci obiad robi. To się nie zdarza w tym domu.
No, Boże. Dwa chłopy.
No.
No za chwilę będzie gotowe, przecież to proste jest.
No jeszcze jedno. No jeszcze jedno.
Aha, jeszcze jedno, to przecież. Tak naprawdę w scenach niewykorzystanych wychodzi na to, że jednak baba nadzoruje. <laughs> Kurde, przestałem R mówić. Coś mi się stało dziwnego. Piotrek.
Ratujemy Polskę.
Przestańcie.
Idealnie.
Ale
Czekaj, tu jest napisane, z czym podawać?
było tam, że z wódką chyba, ale to my sobie nalejemy.
Było chyba, nie?
No bo z wódką albo z whisky, tak było.
Tak, jest, do alkoholu, no.
Co to za nogi? Czyje to? Dziękuję ciociu, dobranoc wujku i jeśli chcecie więcej takich gotowanych recenzji, piszcie w komentarzach. Tyle.